Dziękuję za zaproszenie mnie do udziału w tym seminarium i też właśnie miałem nadzieję, rozmawiając z organizatorami, że no, szersza współpraca będzie możliwa. Temat pan przewodniczący już tutaj przedstawił. Ja do tego przewodniego tematu dodałem jeszcze takie słowa wczoraj, dziś i jutro, ponieważ rozmawianie o stanie teraźniejszym, stanie przyszłym, wydaje mi się, że no wymaga nieraz spojrzenia troszeczkę wstecz. Moje zainteresowania związane z lasami miejskimi zawdzięczam profesorowi Warzyńskiemu, naszemu emerytowanemu profesorowi z Katedry Urządzania Lasu, który swego czasu był no, takim prekursorem zajmującym się lasami miejskimi, lasami rekreacyjnymi czy lasami w ogóle ochronnymi. I tutaj widać jego dorobek książkowy, no, który swego czasu był właściwie jedynym w Polsce szeroko cytowanym, zwłaszcza to urządzanie i zagospodarowanie lasu dla potrzeb turystyki i rekreacji. Cofnięcie się wstecz, tutaj sięgnąłem do okresu po II wojnie światowej, kiedy to w 1948 roku pojawiła się, czy była wydana ustawa o przejściu na własność państwa niektórych lasów i innych gruntów samorządowych, z których jednak wyłączono lasy, które jeżeli miały zaspokajać potrzeby społeczne, wypoczynkowe, rekreacyjne, zdrowotne mieszkańców miast, to miały nadal zostać w gestii właśnie miast. W 1949 roku w ustawie o Państwowym Gospodarstwie Leśnym również pozostawiono zapisy, że można wyłączyć z tego gospodarstwa lasy, które zaspokajają właśnie potrzeby społeczne mieszkańców miast. Z tej ustawy również wynikała potrzeba sporządzania planów urządzenia lasów i w latach 50., 54, 57 wyszły dwie instrukcje urządzeniowe traktujące właśnie o inwentaryzacji lasów miejskich czy opracowaniu planu zagospodarowania lasów. Następnie w połowie lat 60. dokonano pewnych zmian i również przymierzano się na początku lat 80. do takich zmian, jednakże one nie weszły w życie. Obecnie oczywiście obowiązuje ustawa o lasach z 1991 roku, w których lasy miejskie wymieniane są jako jedna z kategorii lasów ochronnych, do których zaliczamy lasy położone w granicach administracyjnych miast i w odległości do 10 km od miast, które mają ponad 50 tysięcy mieszkańców. Można jeszcze do tego dorzucić lasy wokół uzdrowisk czy w ośrodkach przemysłowych. Generalnie jestem z urządzania lasów. W instrukcji urządzania lasu lasy miejskie zawsze były wymieniane jako jedna z kategorii ochronności. Od 1994 roku To współgra z zapisem ustawy o lasach. I myślę, że Państwo mają świadomość, że dla lasów ochronnych, w tym również dla lasów miejskich, obowiązuje rozporządzenie dotyczące zasad prowadzenia gospodarki leśnej w lasach ochronnych z 1992 roku, czyli to już 30 lat. I niedawno z dyrektorem Bańkowskim, dyrektorem Biura Urządzania Lasu i Geodezji Leśnej w Brzegu, taką popełniliśmy publikację, która dotyczyła właśnie nowych zasad tworzenia gospodarstw, w której stwierdziliśmy, że te zasady dla lasów ochronnych dzisiaj to są zbyt ogólnikowe i na przykład w przypadku lasów miejskich, ze względu na ich specyfikę, ze względu na różnego rodzaju problemy, konflikty, no wymagane by było, żeby właściwie każda z kategorii ochronności miała stosowne wytyczne. Również lasy miejskie tak naprawdę nie mają większego szczęścia do jakiejś jednostki nadrzędnej, która by koordynowała działania w skali całego kraju. Tak było do roku mniej więcej 90, przy czym te lasy podlegały Departamentowi Transportu Miejskiego i Usług Komunalnych w Ministerstwie Administracji i Gospodarki Przestrzennej. Następnie był to Zespół Zieleni Miejskiej znowu w Ministerstwie Budownictwa, Gospodarki Przestrzennej i Komunalnej, czyli tak troszeczkę bym powiedział, te ministerstwa no, nie kojarzą się z lasami. Jednakże te wytyczne, o których już wspominałem wcześniej, były koordynowane przez Naczelny Zarząd Lasów Państwowych. Natomiast od roku 90. praktycznie rzecz biorąc lasy miejskie nie mają jakiejś jednostki naczelnej, która by koordynowała te działania. W związku z tym lasy miejskie funkcjonują w formie jednostek budżetowych w oparciu o różnego rodzaju ustawy. Najczęściej na ich czele stoi jakiś dyrektor, którym nawiązuje kontrakt prezydent miasta czy burmistrz i te jednostki działają najczęściej w ramach jakiegoś regulaminu organizacyjnego i rocznego planu finansowego. Brak podstaw takich prawnych dla lasów miejskich to nie jest zjawisko tylko dotyczące Polski, ponieważ no, w literaturze spotyka się głosy, że owszem, w Europie lasy mają jakieś wytyczne miejskie na poziomie krajowym, jednakże większość miast w tej chwili sama poszukuje i wprowadza własne regulacje w zakresie czy to zarządzania lasami, czy działań ochrony. I tutaj można powiedzieć, że takim chwalebnym przykładem jest Poznań, dla którego w roku 2012 dzięki profesorowi między innymi Warzyńskiemu zostało opracowane stosowne wytyczne dotyczące zasad prowadzenia gospodarki leśnej w lasach komunalnych miasta Poznania, a tak naprawdę w Zakładzie Lasów Poznańskich.
Wiele problemów związanych z lasami miejskimi, myślę, bierze się z różnego postrzegania pojęcia lasów czy leśnictwa miejskiego. Generalnie można przyjąć tą definicję, że to jest leśnictwo miejskie, to jest sztuka, nauka, technika gospodarowania drzewami i zasobami leśnymi w ekosystemach leśnych i wokół nich w celu zapewnienia społecznościom miejskim korzyści psychologicznych, socjologicznych, ekonomicznych i estetycznych. Ta definicja bardzo często jest przytaczana w różnych artykułach i myślę, że ona w pełni oddaje to postrzeganie lasów rosnących w pobliżu miast czy aglomeracji miejskiej, gdzie jest nastawienie na zaspokajanie potrzeb społecznych, a nie na funkcje produkcyjne czy gospodarcze. Należy jednak zauważyć, że to pojęcie lasów, leśnictwa miejskiego jest dwukierunkowe. W większości krajów europejskich jest to spojrzenie szerokie, ponieważ pod tymi pojęciami kryją się nie tylko ekosystemy leśne, ale również różnego rodzaju inne tereny zielone, parki, ogrody, cmentarze, zadrzewienia, a więc te elementy zieleni, które występują drzewa. Ale są również kraje europejskie, jak między innymi Niemcy, Finlandia czy Polska, gdzie raczej to spojrzenie na leśnictwo miejskie jest węższe i dotyczy to lasów takich stricte tych naturalnych ekosystemów leśnych. Jednakże generalnie definicja leśnictwa miejskiego zawsze obejmuje wszystkie zasoby drzew w miastach, niezależnie od formy własności. Przygotowując ten referat, sięgnąłem również po pewne informacje związane, ile tych lasów miejskich w Polsce mamy. I tu mają Państwo zestawione lasy będące własnością miast według województw. W roku 2016 było to ponad 31 tysięcy hektarów, przy czym najmniej było w województwie świętokrzyskim niecałe 340 hektarów, a najwięcej w województwie dolnośląskim ponad 3800 hektarów. Jednakowoż udział lasów ochronnych wynosił od niecałych 4% w województwie lubuskim do ponad 90% w województwie opolskim. Gdybyśmy spojrzeli na najważniejsze miasta polskie, a więc miasta wojewódzkie, to lesistość tych krajów, tych miast, to pojęcie bardzo mi się podoba, że mówimy o lesistości terenów zurbanizowanych, wynosiła od 4% w Krakowie do 53% w Zielonej Górze. Przy czym, jeżeli chodzi o ilość powierzchni, to jest to powierzchnia od niecałych 1155 hektarów w Przemyślu do ponad 15 tysięcy w Zielonej Górze. Myślę, że również bardzo istotną sprawą jest, czyją własnością bądź w czyim zarządzie są lasy na terenie miast. Tutaj głównymi graczami jest Państwowe Gospodarstwo Leśne, Lasy Państwowe, miasta, jak i osoby prywatne. I widzą Państwo, że na przykład lasy państwowe mają od niecałych 200 hektarów w Łodzi do ponad 14 tysięcy w Zielonej Górze. Miasta mają od niecałych 2 hektarów w Lublinie do ponad 2600 hektarów w Szczecinie. Natomiast lasy prywatne to jest od około 18 hektarów we Wrocławiu do blisko 2800 hektarów w Warszawie. Zbierając dane, sięgnąłem również do takiej publikacji, monografii Miejska gra w zielone, w której autorka dokonywała również analiz dotyczących lasów w miastach na prawach powiatu. I tutaj jest takie porównanie roku 2005 i 2017. Z tego wynika, że mamy w Polsce 65 miast, ale dla Świętochłowic nie ma w Banku Danych o Lasach informacji, tak przynajmniej stwierdziła autorka, więc 64 miasta. I wychodzi, że w miastach na prawach powiatu lasów jest blisko 130 tysięcy hektarów, udział jest około 17,5%, a średnio na miasto przypada ponad 2000 hektarów. I porównując rok 2005-17, widać wyraźnie, że ta ilość lasów w tych miastach wzrosła. Wzrost generalnie dotyczył Zielonej Góry, Przemyśla, Rzeszowa, Koszalina i tutaj głównie to było powiększanie powierzchni miasta. Natomiast spadek udziału lasów w danym mieście było to zmniejszenie się powierzchni miasta, zwiększenie się zabudowy, pojawianie się szlaków komunikacyjnych, dróg i tu wskazano na Zabrze, Sosnowiec, Warszawę czy Jastrzębie. Jeżeli chodzi o lasy ochronne w miastach na prawach powiatu, to to dotyczy 39-65 miast i w tym omawianym okresie odnotowano spadek udziału tych miast o ponad 2600 hektarów, średnio na miasto niecałe 70 hektarów. Przy czym oczywiście mamy świadomość, że te lasy nie zniknęły fizycznie, tylko chodzi tutaj, że utraciły one kategorię ochronności, ponieważ no, dla lasów ochronnych zasady gospodarki są nieco inne i nieraz wręcz wykluczają realizację niektórych celów gospodarki leśnej, a po drugie procedura prawna związana z utrzymywaniem, powoływaniem lasów ochronnych dla miast często jest bardzo, bardzo trudna. W definicji lasów miejskich, leśnictwa miejskiego kryją się również lasy podmiejskie. To są lasy, które przylegają do granic miast, do granic aglomeracji miejskich i stanowią często ważne uzupełnienie zieleni miejskiej, zwłaszcza dla miast, w których tej zieleni miejskiej jest niewiele. Przyjmuje się, że w tej strefie podmiejskiej ilość takich lasów powinien być na poziomie około 25, <coughs> 30%.
I tu można jeszcze dyskutować, ponieważ literaturowo wyróżnia się jeszcze lasy parkowe i parki leśne, czyli jak gdyby odchodzenie tutaj od naturalnych ekosystemów leśnych. Jednakże tutaj z profesorem Warzyńskim zawsze postulowaliśmy, że jednak najlepszy wypoczynek jest w lasach zbliżonych do naturalnych, a nie do tych bardzo mocno przekształconych. Tak jak tu widzą Państwo na obrazku, miasto Leszno, lasy nawet w granicach miasta są te miejskie, ale no widzimy chodniczki wybrukowane, bardzo wygodne, ale czy w takim lesie można faktycznie wypocząć? A więc znowu wracamy do tej węższej definicji leśnictwa miejskiego. Postrzeganie lasów jest bardzo różne. Tu mają Państwo takie zestawienie z publikacji pana Huntera, który pokazywał różne aspekty lasów miejskich w zależności od tego, czy to są zarządzający lasami, czy użytkownicy lasów. Oczywiście te aspekty są bardzo różnie tutaj traktowane. Ja bym chciał zwrócić uwagę przede wszystkim na dwa ostatnie aspekty. Kto jest właścicielem lasu, kto ponosi winę za to, co się w tych lasach dzieje. Proszę zobaczyć, obie grupy odpowiadają albo my, albo autorytety. Ale oczywiście wiemy, że tutaj różne osoby się pod tymi pojęciami kryją i oczywiście znowu jest to jedno z przyczyn konfliktu, problemów występujących w lasach na obszarze miast. Spojrzałem również kiedyś na cele gospodarki leśnej w różnych miastach. Chciałem znaleźć, czy jest jakiś cel, który jest wspólny dla większości miast. Tutaj mają Państwo tych celów 7, takich najczęściej się pojawiających i w sumie wyszło, że w żadnym z miast nie ma większości tych celów, co dowodzi, no, że tutaj każde...
Halo, halo.
Oczywiście, tak, słucham.
Już w porządku, już w porządku. Przepraszam, miałem przerwę w nadawaniu. Wszystko jest w porządku.
Ojej, bo mi się tutaj coś teraz stało nie tak. Halo, czy Państwo mnie słyszą?
Tak, jest wszystko już w porządku.
Już jest w porządku, dobrze. A, dobra. I już dobrze. I tu chodzi o to, że w tej chwili tak naprawdę bardzo często na linii las, człowiek, infrastruktura odnotowujemy, zwłaszcza od kilku lat, dużą ilość napięć, problemów, prawda, konfliktów, co zazwyczaj wynika z tego, że na ten las zaczynają patrzeć różne grupy i zawodowe, jak i grupy społeczne, które mają różnego rodzaju oczekiwania. I w tych konfliktach tutaj pojawiają się również takie sprawy jak zacieranie się pierwotnych funkcji lasów rosnących w granicach miast, no co wynika z samego faktu, że no jest duża presja procesów urbanizacyjnych czy procesów antropogenicznych. I takim ostatnim dla mnie przykładem, z którym miałem styczność, to jest Las Mokrzański koło Wrocławia, gdzie pod koniec zeszłego roku doszło do takiej eskalacji konfliktu, który to konflikt wynika z tego, że mieszkańcy okolicznych osiedli zarzucają nadleśnictwu Miękinia, że no, niszczą wręcz las. Chodzi oczywiście o to użytkowanie rębne i po prostu był konflikt, jest konflikt, będzie on rozwiązywany, ale na tym spotkaniu właściwie nie padło drugie źródło konfliktu, co związane jest z brakiem terenów zieleni. O co chodzi? Ten Las Mokrzański 20-30 lat wcześniej to był samodzielny kompleks leśny, który od lat 90. XX wieku został stopniowo otoczony przez nowo budowane osiedla mieszkaniowe. I oczywiście deweloper, miasto byli zainteresowani tylko metrami kwadratowymi na mieszkania, na garaże, na sklepy, na drogi. Natomiast tereny zielenie zawsze są traktowane po macoszemu. I w rezultacie powstało bardzo dużo osiedli, wprowadziło się bardzo dużo ludzi, którzy nie mieli gdzie wypoczywać. W sposób naturalny zwrócili uwagę na kompleks leśny, zaczęli tam bywać, a bywając zaczęli zwracać uwagę na to, co faktycznie przeszkadza w spokojnym wypoczynku, rekreacji czy uprawianiu sportu. I tu byśmy musieli sobie zadać pytanie, czy ten kompleks nadal ma być tym lasem wielofunkcyjnym, w którym da się pogodzić różne oczekiwania czy zarządzających tymi lasami, czy mieszkańców miast, czy też będziemy zmierzać do sytuacji, że będzie ten las przekształcać się w las parkowy, czy wręcz park leśny. Myślę, że wszelkie tutaj działania należałoby zacząć od zmian prawnych. Z profesorem Warzyńskim parę lat temu popełniliśmy taką publikację, ona była w Sylwanie wydrukowana, w której zaproponowaliśmy pewne zmiany. Tu na przykład chodzi o definicję lasów z ustawy o lasach, które chcemy, aby uzupełnić zapis, że jest to również grunt przeznaczony do wypoczynku mieszkańców miast. Nie zmieniamy więc kryterium powierzchniowego, nie zmieniamy kryterium roślinności leśnej, przyrodniczego, nie zmieniamy tego, że może być tutaj aspekt gospodarczy. Dodajemy kryterium przeznaczenia, które by pozwoliło lasom miejskim znaleźć się w obecnej sytuacji. Naszym zdaniem również gospodarka leśna w lasach miejskich wymagałaby opracowania jakichś odrębnych wytycznych, na wzór na przykład wytycznych dla miasta Poznania z 2012 roku, które mogłyby tworzyć jakąś ramową instrukcję Natomiast oczywiście z zostawieniem pełnej swobody miastom, które tą gospodarkę będą realizować. Z tym postulatem również wiązał się nasz kolejny postulat, że dla lasów, które są w dużych kompleksach, mają dużą powierzchnię w granicach miast, nie powinien być robiony uproszczony plan urządzenia lasu, tylko pełna wersja, plan urządzenia lasu miejskiego z wykorzystaniem wcześniej wspomnianych wytycznych dotyczących gospodarowania lasami komunalnymi, co wynikało z faktu, że po prostu dla tych lasów, skoro jest tyle problemów, tyle konfliktów, które trzeba rozwiązywać, no to trzeba jak najlepiej rozpoznać stan lasu, opisać go, bo wtedy można merytorycznie dyskutować o różnych sprawach. Również zgłaszaliśmy, że wydaje nam się, że dla lasów miejskich, przynajmniej tych większych, nadzór nad nimi powinien mieć nie starosta, a marszałek województwa lub wskazana przez niego Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych, która poprzez nadleśniczych, którzy opiniują plany dla lasów miejskich, mogłaby tutaj ten nadzór prowadzić. No i postulujemy również powrót czy powołanie znowu naczelnego centralnego nadzoru nad lasami miejskimi w Polsce, który by ten nadzór miałby podstawowe zadanie wypracowywanie jednolitych rozwiązań prawnych i gospodarczych, ramowych, przy zostawieniu oczywiście szerokiej autonomii miastom, ale miasta by miały reprezentanta, który mógłby lobować w ich sprawie. Problem lasów miejskich, leśnictwa miejskiego jest głośny od kilku lat w naszym kraju, jednakże już w roku 1993 mówiono o lasach w zasięgu aglomeracji. Były to tak zwane, w ramach jednostek przestrzennych były wyróżniane, to jest Łąkiewicz w 1993 roku, tak były przedstawione te lasy. 14 lat później profesor Ważyński również pokazał te lasy wokół aglomeracji, zmienił troszeczkę granice, dołożył lasy aglomeracji olsztyńskiej. I jeden z kryteriów ich wyróżniania była dostępność lasów dla celów turystyki, wypoczynku. I jak wiemy, lasy bardzo często miejskie korzystają z zapisów dotyczących lasów państwowych, a więc zasad hodowli lasu. Można by było wziąć te trzy strefy intensywnego, jednodniowego czy rozrzedzonego ruchu turystycznego, ale od lat stwierdza się, że te strefy dla lasów miejskich no nie za bardzo pasują ze względu na ich specyfikę i lokalne uwarunkowania. I gdybyśmy do literatury zajrzeli, to tych stref proponuje się, żeby było 5, a więc strefa intensywna, strefa zrównoważona, strefa spokojna, masowa czy niedostępna, które to strefy są wyróżniane w oparciu o odległość od osiedli mieszkaniowych, o istniejącą infrastrukturę turystyczną, jak często ludzie przebywają w ciągu dnia, w porach roku, czy tego na jakieś określone imprezy czy też nie mogą tam mieć dostępu ze względu na jakieś inne uwarunkowania. I te strefy mogłyby być podstawą tworzenia gospodarstw, jednostek takich regulacyjnych, gospodarczych, w których można by było prowadzić zabiegi gospodarcze w nieco odmienny sposób niż w normalnym gospodarstwie leśnym. I taką próbę będziemy właśnie robić już wspomnianym przeze mnie lesie mokrzańskim, gdzie wspólnie z Biurem Urządzania Lasu i Geodezji Leśnej w Brzegu będziemy tam opracowywać taką koncepcję innego podejścia do lasów tegoż kompleksu. Oczywiście te konflikty wynikają z tego, że mieszkańcy miast widzą tylko te lasy z punktu widzenia turystyki, wypoczynku, rekreacji, nie kojarzą się w ogóle z pozyskaniem drewna i to się dzieje niezależnie od formy własności. Przeciętnego mieszczucha nie interesuje, czy to jest las miejski, czy to jest las będący w zarządzie lasów państwowych. On oczekuje, niezależnie od zarządcy, wypoczynku i warunków, żeby to można było realizować. Bo mieszkańcy przebywają w tym lesie codziennie praktycznie. Jest to wręcz snobizm, jak to nawet w literaturze się tutaj stwierdziło, pozytywna forma snobizmu, bo w lesie dzisiaj wypada być, bo łatwo dojść, bo są ścieżki, bo jest zagospodarowany ten las. W związku z tym w lesie przebywają i osoby młode, i w średnim wieku, i starsze, zdrowi i chorzy, i uprawiamy różne tutaj formy rekreacji, i tradycyjne, i nowe, jak Nordic Walking. Ale uprawiając te różne formy rekreacji, mieszkańcy miast patrzą na ten las zupełnie inaczej niż zarządzający czy właściciele miast. I stawia to moim zdaniem dosyć duże wyzwania przed zarządzającymi lasami miejskimi, bo trzeba by tą edukację leśną społeczeństwa prowadzić, z tym, że nie ukierunkowaną na tłumaczenie, pokazywanie gatunków chronionych, roślin, zwierząt, siedlisk chronionych, tylko myślę, że tutaj jest pewne zaniedbanie, bo nie tłumaczymy społeczeństwu, na czym polega tak naprawdę gospodarka leśna. Stąd potem takie reakcje mieszkańców, że las jest niszczony. Ta gospodarka może być oczywiście również prowadzona w inny sposób niż w lasach na przykład państwowych. Patrz te wytyczne dla miasta Poznania. Myślę, że należy się otwierać na społeczeństwo, czy to przy konsultacjach związanych z tworzeniem planów urządzenia lasu, czy jakichś planów zagospodarowania rekreacyjnego lasu, czy wręcz wysłuchiwania, jakie są oczekiwania mieszkańców miast. Oczywiście mieszkańcy miast mówią, chcemy wypoczywać w lesie, chcemy z tych lasów korzystać, jednakże często się zapomina, że pobyt ludzi w lesie to również zagrożenie dla środowiska leśnego, dla trwałości lasu.
Prosiłbym, żeby Państwo tutaj ktoś wyciszył mikrofon, bo...
Prosimy o wyciszenie mikrofonu.
Chwila nieuwagi.
I tutaj literaturowo wskazuje się, że po szkodliwych owadach, grzybach chorobotwórczych pobyt ludzi w lesie jest zagrożeniem dla środowiska leśnego. Oczywiście przykłady, no spalone, nadpalone ławki, śmieci w lesie, o tak jak tutaj. Co prawda obiecałem organizatorowi, że pokażę aspekt pozytywny śmiecenia, ależ Małgosiu, te śmieci wskażą nam przynajmniej drogę do ludzi, ale cenę, którą trzeba za to zapłacić, jest, myślę, zbyt wielka. Jesteśmy narodem religijnym, wyrażamy swoje uczucia, można nawet w tak bardzo straszny dla mnie sposób. Ludzie idą do lasu, bo szukają ciszy, spokoju, wypoczynku, śpiew ptaków, szum liści, ale można spotkać również takie obrazki. Im więcej ludzi w lesie, tym bardziej wzrasta zagrożenie pożarowe lasu. To również problemy ze zbieraniem płodów runa leśnego, czy grzyby, czy rośliny chronione. No to również może być problem na przykład ze ścieżkami konnymi, których jest raczej zbyt mało i nie zawsze jest taki widok, że ktoś przenosi konia z jednej ścieżki na drugą przez odcinek, gdzie nie można się poruszać po tym lesie. Kończąc te problemy, tutaj kiedyś przedstawiałem takiej monografii Leśnictwo i gospodarka leśna na obszarze aglomeracji poznańskiej. 10 lat temu dla aglomeracji poznańskiej były prowadzone wielowe badania, które między innymi miały wskazywać na zagrożenia, konflikty, między innymi związane tutaj z naszym interesującym tematem. I tych tomików wyszło ponad 20. Ja się śmieję troszeczkę, ponieważ no, pierwszy na terenie aglomeracji poznańskiej zeszyt dotyczy właśnie leśnictwa i gospodarki leśnej. Tyle na ten początek. Przedstawiłem Państwu tylko takie ogólne jakieś myśli. Myślę, że następni prelegenci pewne rzeczy tutaj nam uszczegółowią i myślę, że będzie fajna, wspaniała dyskusja na te tematy. Dziękuję Państwu za uwagę.
Panie profesorze, bardzo dziękuję.